Jadą, jadą misie, hop, siup, la, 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 śmieją i się pysie, ha, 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 ha. Przyjechały do lasu, narobiły hałasu, przyjechały do holu, narobiły rumoru. Chociaż jestem mała, pani mnie wybrała, żebym wszystkich gości pięknie przywitała. Lecz nie myślcie sobie, że tu będą cuda. Sama dobrze nie wiem, czy to nam się uda. Kłaniamy się nisko na lewo i prawo, a jak wam się spodoba, to nam bijcie brawo. Grupę naszą przedstawiamy, Misiaczki się nazywamy. Wszyscy pięknie dziś ubrani, uśmiechnięci, uczesani. Dzień ten w sercach nam zostanie, bo dziś będzie pasowanie. Więc witamy wszystkich gości, wszystkim pięknie się kłaniamy i na występ zapraszamy. Do przedszkola idzie maluch, tup, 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 tup.
Wszyscy dziś malucha chwalą, tup, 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 tup. Zna wierszyki i piosenki, la, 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 la. Zawsze chodzi uśmiechnięty, la, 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 la. Podskakują razem dzieci, ho, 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 ho. Bo tu bawią się najlepiej, ho, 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 ho.
Szymon.
Przedszkolaczek już od rana nosi uśmiech na barana. Dobry humor co dzień ma, przedszkolaczek czyli ja. Co tu gadać, co tu kryć, przedszkolakiem fajnie być. Co tu gadać, co tu kryć, przedszkolakiem fajnie być. Przedszkolaczek się nie marzę, zawsze grzecznie chodzi w pasek, na zabawie spędza dni, przedszkolaczek czyli ty. Co tu gadać, co tu kryć, przedszkolakiem fajnie być. Co tu gadać, co tu kryć, przedszkolakiem fajnie być.
W pierwszych dniach pobytu w przedszkolu naszym maluszkom najbardziej pomagały przytulanki maskotki, a wśród nich pluszowe misie, do których mogły się przytulić. Proszę posłuchać teraz, jak to się stało, że te misie znalazły się w naszym przedszkolu. Zapraszamy na występ.
W zielonym lesie mieszkali sobie miś i misia. Pewnego dnia misie stwierdziły, że znudził im się już las i postanowiły udać się w świat. Wzięły się za łapki i pomaszerowały.
Idą, idą misie, hop, siup, tra, la, la, śmieją im się pysie, ha, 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 ha.
Misie doszły do przystanku, gdzie czekał autobus. Weszły do środka, usiadły sobie przy oknie, a po chwili autobus zasapał, zatrąbił.
Pi, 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 pi.
I pojechały.
Jadą, jadą misie, hop, siup, tra, la, la, śmieją im się pysie, ha, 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 ha.
Jechały, jechały, aż dojechały do dworca. Tam stał na szynach długi i ciężki pociąg. Lokomotywa sapała i pogwizdywała. Odjeżdżamy, odjeżdżamy! I gdy tylko misie wsiadły, wagony szarpnęły i pojechały.
Gdy pociąg, u, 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 pasażerów jedzie i dwa stu, każdy z nim dojedzie tam, gdzie chce, nagle maszynista woła: nie! Coś tam stuka w górze, stuk, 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 coś tam stuka w dole, puk, puk, puk. Maszynista to jest wielki żuk, znowu cały pociąg.
Wszystkie misie lubią jeździć pociągiem, ale że każda podróż kiedyś się kończy, więc i one wreszcie dojechały do stacji. Proszę wysiadać, gwizdała lokomotywa. I nasze misie pomaszerowały dróżką między drzewami.
Maszerują misie, hop, siup, tra, la, la, śmieją im się pysie, ha, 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 ha.
Jestem bardzo głodny po tak Długiej podróży, mruczał miś. O, popatrz! Sad z owocami! Będzie czym napełnić brzuszek.
Wpadła gruszka do fartuszka, a za gruszką dwa jabłuszka. A śliweczka wpaść nie chciała, była jeszcze nie dojrzała.
Misiu, zaczekaj, zawołała przerażona misia. Nie możesz jeść owoców prosto z drzewa. Trzeba je najpierw... Popatrz, misiu, w parku bawią się dzieci. Chodźmy do nich, proszę.
Poszła Ola na spacerek, na słoneczko, na wiaterek, a tu lecą jej na głowę liście złote i brązowe, a tu lecą jej na głowę liście złote i brązowe. Myśli Ola, myśli Ola, liści tyle, bukiet zrobię mi na chwilę. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Nasze misie zostały otoczone przez roześmiane maluszki. Bawcie się z nami, wołały dzieci, bawcie się! Z największą przyjemnością odpowiedzieli miś i misia i ochoczo wzięli się za rączki.
Dwa malutkie misie, co potańczy dzisiaj. Hopsa, hopsa, banana. Dwa malutkie misie, to potańczy dzisiaj. Hopsa, hopsa, dana, dana, tańczą misie dziś od rana. Dwa malutkie misie, tańczą z nami tak. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery. Dwa malutkie misie, to potańczy dzisiaj. Hopsa, hopsa, dana, dana, tańczą misie dziś od rana. Dwa malutkie misie, tańczą z nami tak. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa,
Zostańcie z nami w przedszkolu, prosiły dzieci. Misie popatrzyły na siebie i pokiwały główkami. Tak, tak, chętnie zostaniemy wśród was. Ale teraz jesteśmy bardzo zmęczone, zamruczały misie i wgramoliły się na przedszkolne leżaczki.
Zasypiają misie, hop, siup, la la la, śmieją i się bycie, ha, ha, ha.
I w ten sposób misie zostały już z nami na stałe, towarzysząc nam we wszystkich zajęciach.
Gdy wstanę, gdy wstanę, a słoneczko mocno świeci, to biegnę, to biegnę, tak jak wszystkie nasze dzieci, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka, mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka, mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawmy się, hej, hej, cieszmy się, hej, hej, bawmy się, hej, hej, cieszmy się. W przedszkolu, w przedszkolu, w przedszkolu, w przedszkolu, gdy się tylko rozbierzemy, to zaraz, to zaraz, to zaraz, to zaraz do swej sali pobiegniemy, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka, mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka, bo nasze przedszkole to jedna rodzinka, mały czy duży, chłopczyk czy dziewczynka. Hej, hej, bawmy się, hej, hej, cieszmy się, hej, hej, bawmy się, hej, hej, cieszmy się.
Dziękuję dzieciom za występ i zapraszam wszystkich do uroczystego pasowania na przedszkolaka. Lecz zanim maluchy złożą ślubowanie, musimy sprawdzić, czy zasłużą na nie. Każde dziecko ma za zadanie podskoczyć 2 razy.
1, 2.
Wszystkie dzieci mają stać na jednej nodze i liczyć do 3.
1, 2, 3.
A teraz baczność nasze maluszki. Małe misiaczki i uśmiechnięte ich buźki. Na pasowanie nadszedł czas, przysięgę złoży każdy z was.
Teraz pana dyrektora zapraszamy, bo dla pana specjalne zadanie mamy. Chcemy poprosić o pasowanie, niech przedszkolakiem każdy maluch się stanie.
Dzień dobry, witam wszystkie dzieci. Będę was teraz pasował na przedszkolaka.
Uroczyście przyrzekamy bawić się w przedszkolu grzecznie, wesoło, ale też bezpiecznie.
Przyrzekamy!
Próbować każdej potrawy, aby mieć siłę do dalszej zabawy.
Przyrzekamy!
Dzielić się zabawkami z innymi i żyć w zgodzie ze wszystkimi.
Przyrzekamy!
Rączki mydłem myć dokładnie i dzień dobry mówić ładnie.
Przyrzekamy!
Z uwagą słuchać każdego, a zwłaszcza kogoś dorosłego.
Przyrzekamy!
Być radością taty i mamy, bo tak bardzo ich kochamy.
Przyrzekamy!
Pasuje ciebie na przedszkolaka. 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 Dziękuję wszystkim za to ślubowanie. Jesteście teraz prawdziwymi przedszkolakami. Brawo!
O, ja tutaj jeszcze rozdam Wam prezenty, proszę bardzo, dla Piotrusia. Tutaj trzymamy. Proszę. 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 Proszę, Szymonku, dla Ciebie. Proszę, Nadia. Dla Ali. Nelci. Dla Marysi. Piotrusia. Tadeuszka. Hani.
Wszyscy mają takie same.
Szymonka. Marcinka.
Fajne, prawda?
Hani.
I Pawełka.
Ja nie otwieram.
Dziękuję wszystkim dzieciom za występ i życzę Wam samych sukcesów i wspaniałej zabawy w naszym przedszkolu. Dziękujemy.
Chyba będę pracować.
Dziękujemy.